Powstanie Warszawskie było największym powstaniem i zrywem niepodległościowym w okupowanej przez Niemców Europie. Było krzykiem narodu polskiego o to, że chcemy być niepodlegli i wolni. Polacy nie byli sami tu w Warszawie w czasie Powstania Warszawskiego. I o tym jest, drodzy Państwo, ta wystawa.
Nowa wystawa plenerowa Instytutu Pamięci Narodowej upamiętnia udział bohaterskich powstańców z kilkunastu narodowości.
Było wielu przedstawicieli różnych narodów, którzy bili się w Powstaniu Warszawskim, bili się ramię w ramię z Polakami. Byli to Słowacy, Francuzi, Brytyjczycy, Kanadyjczycy, Nowozelandczycy, Węgrzy, więc przedstawiciele wielu narodów. Na tej kanwie powinniśmy budować współpracę i odpowiedzialność za bezpieczeństwo w XXI wieku.
Trzeba pokazywać powstanie w nieco odmienionej, odmłodzonej, za każdym razem odsłonie. Trzeba pokazać w szerszym kontekście, w bardzo sposób atrakcyjny, sposób, który przyciągnie młodych.
Warto mówić młodzieży, że dzięki Powstaniu Warszawskiemu, dzięki tym, którzy byli przed nimi, my i dzisiejsza młodzież nie musi umierać.
Trzeba te tradycje poprzez różnego rodzaju właśnie uroczystości pielęgnować, przekazywać młodszym pokoleniom.
Polska jest zawziętym krajem i walczy o tą niepodległość. I dla mnie to jest takie ważne wspomnienie.
Po 5 latach okupacji Polacy chcieli być wolni, chcieli doświadczyć wolności.
Warto o tym pamiętać i nie wolno zapominać o takich ważnych momentach dla Polaków.